Jan Ursyn Franciszkowi Korwinowi serdeczne przesyła pozdrowienie. Kiedy doszła mnie wiadomość, że twoja matka, ta zacna i dostojna niewiasta, rozstała się z życiem, odczułem to boleśnie i nie byłem w stanie powstrzymać łez. Któż bowiem ma tak kamienne i żelazne serce, żeby nie żałował, nie wzruszył się śmiercią i nie opłakiwał tej kobiety obdarzonej wyjątkowymi, wrodzonymi zaletami i posiadającej niezliczone i wyjątkowe cnoty. Doprawdy, gdyby to moja matka była umarła, byłbym odczuł nieszczęście równie prawie ciężko i dotkliwie. Bardzo chętnie byłbym przybył na smutny pogrzeb i byłbym cię osobiście wyraził, jak boleśnie odczuwam jej niespodziewany zgon, ponieważ jednak nie mogłem tego uczynić, gdyż zatrzymały mnie różne kłopoty i zajęcia. Spróbuję, spełniając obowiązek w liście, przynieść ci jakieś pocieszenie, gdyż nic innego mi nie pozostaje. Jednakże sam nie bardzo wierzę, że mi się to uda. Jakżeż bowiem mam pocieszyć innych, kiedy sam jestem pogrążony w równie głębokiej żałobie i czuję, że sam raczej potrzebuję pocieszenia. Postanowiłem jednak wziąć pod rozwagę to, co mi zwykle przychodzi na myśl, kiedy szukam oparcia w rozumie, gdyż to do pewnego stopnia złagodzi twój ból. Cóż to znaczy, że tak bardzo odczuwamy cierpienie moralne, że załamujemy się, że żyjąc wśród ciągłych płaczów i narzekań, jak gdyby spotkało nas coś niezwykłego i niespodziewanego. Znaczyż pytam, było to rzeczą niewiadomą czy wątpliwą, że kobieta ta była śmiertelną? Gdyby pragnieniem naszym było, aby trochę dłużej była wśród żywych, byłoby to bardzo nierozsądne z naszej strony. Widzimy bowiem, że nasze czasy zostały nawiedzone takimi klęskami, żałobą i nieszczęściami, że raczej śmierci niż życia pragnąć należy.
Dwaj niosący zagładę i bezbożni wrogowie Chrystusa nawiedzili naród chrześcijański ogromnymi stratami i klęskami i nadal dzień w dzień nawiedzają Turcy i Saraceni, z których drudzy wykorzystują naszą opieszałość. Zajęli Egipt, Syrię, Judeę, czy tak bogate kraje. Turcy zaś zdobyli ogromną część państwa wschodniego, zawładnęli Tracją, Hellespontem, Grecją i wielu miastami, które kiedyś były we wspaniałym rozkwicie, teraz niszczone przez oczyma, leżą w gruzach. Polakom zabrali Kilię i Białogród, doskonale obwarowane miasta Mizji, która leży nad Dunajem. Podbili także Wołochów i Mołdawię. Sąsiednie kraje z dniem każdym coraz bardziej niszczą. Gdyby zechcieli, mogliby zawładnąć całą Europą w przeciągu kilku lat. Nadto ci niezwykle okrutni i plugawi wrogowie, że nie można wymienić ani wymyśleć nic bardziej odrażającego, używają ludzi, którzy wyznają wiarę chrześcijańską nie tylko jako pachołków i markietanów, lecz jako zwierzęta. Każą im się wozić, orzą nimi, używają do kopania, używają do najgorszych, wstyd przynoszących posług. Wyrządzają im wreszcie straszne krzywdy i, i pohańbienie. Jeśli więc obojętnie znosimy to, że tyle przesławnych królestw zostało zajętych, że tyle tak bogatych prowincji zostało zabranych, że tyle przesławnych miast leży w gruzach, że takie straty poniosło państwo chrześcijańskie, że na koniec ta bezbożna, okrutna i ohydna dzicz plugawi imię chrześcijan, hańbą tak wstrętną, tak okropną i tak obrzydłą. Czy chcemy tak bardzo przejmować się tym, że straciła życie ta słaba niewiasta? Gdyby ona nie była odeszła z tego świata teraz, to jednak za kilka lat musiałaby umrzeć. Tak jest bowiem prawo, z którym przyszliśmy na świat, że kiedyś musimy umrzeć. W ogóle nie ma niczego na świecie, co byłoby tak trwałe i mocne, żeby się z czasem nie zachwiało i nie runęło. Albowiem i te miasta wzniesione wielkim kosztem, wspaniale zbudowane, jak gdyby wznoszące głowy ku niebu miasta, które zdawało się nigdy nie runą, leżą teraz powalone i zrównane z ziemią na skutek wielu przeciwieństw powstałych w ciągu dziejów.
Gdzież są teraz Ateny z tyloma mężami, którzy zasłynęli ze szlachetnego życia? Gdzie Grecja, z której wyszło tylu mężów, którzy zyskali tak wielką sławę w różnych dziedzinach? Gdzież to najsławniejsze miasto handlowe wschodniego cesarstwa, Nowy Rzym, Konstantynopol ze swoimi bardzo grubymi i wysokimi murami, do nieba sięgającymi basztami, które zdawały się silniejsze od stali? Gdzież owa Roma, tak wspaniała i takim pięknem budowli ozdobiona, pani władczyni całego świata? Wszystko zaiste, co na tym świecie podziwiamy, przekwita i opada jak róże i fiołki. I nie znalazł się na całym świecie nikt tak mądry, tak uczony, tak wymowny, opanowany, dzielny, urodziwy, nikt tak bogaty albo pochodzący ze sławnej, znanej rodziny, kto by potrafił ujść zaborczości śmierci. Czegóż więc dla siebie chcemy? Czegóż żądamy? Dlaczego wobec bogów jesteśmy niewdzięczni i przewrotni? Przecież ta przezacna i najlepsza niewiasta przeżyła przeznaczone jej lata, osiągnęła wiek, jaki dany jest zaledwie jednemu na stu. Nie wiem także, czy czyjekolwiek życie było pomyślniejsze i czy bardziej obfitowało we wszelkie dobra niż jej życiem. Dobrem w stosunku do kobiet nazywamy pochodzenie, urodę, wstydliwość, płodność, dzieci, majątek, a przede wszystkim cnotę i uczciwość. Do tego możemy jeszcze dodać dobre zdrowie i długie życie. O ile bowiem zdrowie jest marne i nie dopisuje, tracą swą wartość wszystkie dobra duchowe, cielesne i materialne. A wobec krótkiego życia w ogóle nie można znaleźć w nim żadnej cennej doskonałości. Te wszystkie zalety, jakie wymieniłem, posiada ta niezwykła niewiasta. I to w wysokim stopniu. <clears throat> Gdyby jednak z tych zalet jej nie dostawało, sam przyznałbym, że nie należy jej tak wychwalać. Żeby więc pokrótce przebiec wszystkie po kolei, zaczynając od początku, przypomnę, że poszczęścić się mogła znakomitym pochodzeniem ze strony matki, ze sławnej rodziny Ruffów.
Ze strony ojca z wielce szanownej i wielce najznaczniejszych w naszym mieście rodziny Nigrów. Ojciec, jej dziad i pradziad byli wybitnymi rajcami i cieszyli się szczególnym uznaniem u króla. A cóż można powiedzieć innego? Co przyniosłoby jej większy zaszczyt, sławę i wyróżnienie niż to, że może się szczycić tak wielką sławą przodków? Urodą oznaczała się zupełnie niezwykłą i wspaniałą. Nie mówię tu o urodzie, którą się osiąga barwiczkami, fałszywą sztuką, lecz o urodzie, która sama, którą sama natura hojnie użycza. Piękna była jej twarz, o cerze bielszej od śniegu, kwitnące delikatnym rumieńcem policzki i wdzięk niezwykły, właściwy gracjom, znanym z legend, blask oczu silniejszy od promieni słonecznych, o jej skromności, której była niezwykłym i rzadkim przykładem, lepiej milczeć niż się spośród wszystkich obywateli naszych czasów bogactwem, potęgą, głośnym imieniem. Lepiej milczeć niż niewiele powiedzieć. Wyszła za mąż za człowieka, który wyróżniał się spośród wszystkich obywateli naszych czasów bogactwem, potęgą, głośnym imieniem. Była matką licznego, była matką licznego potomstwa i patrzyła na sporą gromadkę dzieci, na ich synów i wnuków. Jakże doniosłe znaczenie ma to wszystko, co wymieniłem i jak to cenić należy. Albo ileż ludzi można znaleźć, którym to te wszystkie skarby przypadły w udziale. Bardzo niewielu mogłoby się tym pochwalić, że najbardziej ujawniały się w tej niewieście zalety duchowe. Godna podziwu, uczciwość, niezwykła ludzkość, wspaniałomyślność, wyjątkowa szczodrobliwość i skłonność ku temu, co piękne i wzniosłe. A jaką odznaczała się roztropnością, świadczyć może chociażby to, że po śmierci męża prawie przez dwadzieścia lat tak zarządzała sama wielkim domem, wielką rodziną, załatwiając wiele przeróżnych spraw, że nie znajdziesz nikogo, kto by nie podziwiał jej praktyczności i nie przyznał, że ona nadawała kierunek postępowaniu rodziny i była wzorem nieskazitelności i uczciwości. Cóż mamy powiedzieć o jej miłości do bliskich, o uczuciu życzliwości dla wszystkich, o powadze jej słów połączonej z przedziwną słodyczą, wreszcie o wyjątkowej dobroci. Mogę najprawdziwiej twierdzić, że nie widziałem nigdy żadnej niewiasty, którą by można z nią porównać, ani też o takiej nie słyszałem.
W takiej chwale ta najszlachetniejsza niewiasta dożyła, ciesząc się dobrym zdrowiem, siedemdziesięciu lat. Śmierć miała lekką i spokojną, zupełnie zgodną z jej pełnym umiaru życiem. To też moim zdaniem nie należy opłakiwać zgonu tej, która cieszyła się takimi zaletami i która do ostatniego dnia życia nie postradała nic ze swych skarbów, lecz trzeba ją dobrze wspominać i sławić. Nie powinniśmy także myśleć, że spotkało ją jakieś nieszczęście, dlatego że umarła. W śmierci przecież nie ma nic złego. Dzięki niej bowiem przenosimy się z doczesnego życia do przybytku szczęśliwych. Jeśli więc zdaje się nam, że w tym życiu są jakieś rozkosze, to jakżeż trzeba je sobie wyobrazić w życiu wiecznym, gdzie trwa nieprzerwana radość. Ponieważ dusza ludzka jest wieczna, dla każdego prawdziwie dobrego, kiedy wyzwoli się z więzów cielesnych, stoi otworem niebo, gdzie teraz matka twoja, wydostawszy się z ciemności, ogląda jasnym spojrzeniem te boskie obrazy. Uważam, że człowiek zupełnie już stary, który przeszedł przez życie w niezwykłej chwale, powinien nawet pragnąć śmierci, ponieważ grożą codziennie różne sytuacje, w których tkwi niebezpieczeństwo. Zresztą jakiegoś upadku, schyłku życia można splamić opinię i świetność minionego życia. Powinniśmy uważać, że śmierć dla niej je była dobrodziejstwem. Jeśli bowiem wiek, zaczynając już jej ciążyć, domagał się, by się znalazła w jakimś spokojnym i bezpiecznym porcie, jak gdyby po długiej, pełnej niebezpieczeństw podróży, to nie rozpaczajmy nad jej dobrem, nie opłakujmy jej, lecz raczej winszujmy jej i cieszmy się. Znalazła się niewątpliwie w tych miejscach, gdzie można cieszyć się obecnością i widokiem Stwórcy wszechrzeczy, obcowaniem z Nim i rozmową. Ona go błaga, prosi, modli się do Niego, ażeby zawsze był łaskaw dla nas we wszystkich naszych sprawach i poczynaniach. Pomagał nam i kierował nas stale na drogę sprawiedliwości i pobożności. Wreszcie z tego powodu, że my tu pogrążeni jesteśmy w bólu i chciałaby, ażebyśmy się przestali martwić i o ile natura ludzka pozwala, spokojnie znieśli jej stratę. Bądź zdrów w Krakowie u siebie jedenastego maja.